Nigdy to nie była jakaś twierdza obronna, bo ona owszem tutaj posiada i była woda we fosie, i była ta palisada wkoło, i był most zwodzony, prawda, jest jakiś tam strażnik chodził. Natomiast to nie była nigdy, tak jak mówię, twierdza obronna, a wręcz przeciwnie, była to rezydencja mieszkalna. To w momencie, kiedy była bitwa i został ranny koń, padł, cóż robił właściciel? Wracał się po ten rząd koński. No jeszcze dziś mówimy, daj mi konia, ale z rzędem. Świeże ziółka, tak? Także dlatego taki piękny zapach. Naczynia były miedziane, jest ich ponad dziewięćdziesiąt sztuk, w większości oryginalnych. No i przykładowo, w jaki sposób przechowywano jajka, żeby dłużej zachowały swoją świeżość, albo w owsie, albo w piasku. No, żeby po prostu dłużej swoją świeżość zachowały. Był taki trzeci sposób, można było jajko wapnować. Natomiast takie jajko z wapna już owym wapnem przechodziło. Orzechy, cynamon, suszone płatki kwiatów, owoce dzikiej róży, w ogóle owoce suszone, kandyzowane, jakieś miody, wonne olejki, nalewki, wódeczki zapachowe, wszystko to zioła służyły właśnie jako lek. I te rogi wykonane z muszli, z kości zwierzęcych, jedne do wabienia, inne do odstraszania zwierzyny, no i strzelby, dubeltówki i kapiszonówki.